Deszcz padał gęstymi, lodowatymi kroplami na miasto, zamieniając światła drapaczy chmur w rozmyte plamy neonów. Dla Dawiego Jankowskiego każda kropla spływająca po szkle gigantycznego budynku Walker Innovations była nutą w chaotycznej symfonii, której nie mógł uciszyć. Hałas samochodów, klaksony, odległe syreny. Wszystko mieszało się w przytłaczający szum w jego umyśle. Opierał czoło o zimną szybę, nie po to, by oglądać miasto, ale by poczuć coś solidnego, coś rzeczywistego, co zakotwiczyłoby go w środku sensorycznego wiru. Jego cienkie, blade palce kreśliły niewidzialne wzory na wilgotnej szybie, podążając za logiką, którą rozumiał tylko on. Ale tej nocy jego wzrok przykuło coś wewnątrz budynku. W sali konferencyjnej na parterze gigantyczny ekran wyświetlał kolumny liczb, wykresów i prognoz. Dla każdego innego człowieka byłaby to tylko nudna prezentacja korporacyjna. Dla Dawiego była to zepsuta równość, krzykliwy brak równowagi, fałszywa nuta, która raniła jego mentalne uszy. I nie, zdając sobie z tego sprawy, jego palce przestały kreślić losowe wzory i zaczęły przepisywać formuły na szybie, naprawiając błąd, którego nie widział armia dobrze opłacanych analityków. Jak bezdomny młody człowiek, niewidzialny dla świata, mógł dostrzec to, czego nie widział miliard? Z jakiego miasta czy kraju oglądacie to teraz? Powiedzcie mi w komentarzach. A jeśli lubicie historie, które pokazują, że prawdziwa wartość człowieka tkwi nie w jego wyglądzie, ale w jego umyśle, zasubskrybujcie kanał, bo to, co stanie się dalej, zmieni sposób, w jaki postrzegacie świat. Dawi Jankowski nie postrzegał świata tak jak większość ludzi. Od dziecka wszechświat dla niego nie składał się z obiektów i twarzy, ale z wzorów, sekwencji i symetrii. Dźwięk głosu matki był idealną, kojącą i przewidywalną falą sinusoidalną. Smak jego ulubionego jedzenia był harmonijnym połączeniem tekstur i temperatur, które mógł mentalnie zmapować. Ale świat zewnętrzny był głośny, nieprzewidywalny i dysonansowy. Światła fluorescencyjne szkoły brzęczały irytującą częstotliwością. Przypadkowy dotyk kolegi wydawał się wyładowaniem elektrycznym. Rozmowy w grupach były plątaniną nakładających się dźwięków, niemożliwych do rozszyfrowania. Jego matka, jedyna, która rozumiała jego milczącą mowę, mówiła, że ma supermoc. Widzisz muzykę za hałasem, mój synu, szeptała, pomagając mu układać klocki według koloru, rozmiaru i kształtu, w kolejności, która przynosiła spokój jego małemu wszechświatu. Dała mu jego pierwszą książkę o matematyce i było to tak, jakby znalazł swój język ojczysty. Liczby nie kłamały, równania były eleganckie, uczciwe. Logika była bezpiecznym schronieniem, ale świat nie widział jego supermocy.
Widział dziwnego chłopca, który nie nawiązywał kontaktu wzrokowego, który kołysał się, by się uspokoić i który czasami załamywał się pod ciężarem zbyt głośnego lub zbyt jasnego otoczenia. Nauczyciele nazywali go rozkojarzonym, koledzy dziwnym. Jego ojciec, praktyczny i sfrustrowany, człowiek widział w nim nieudany projekt. Dlaczego nie możesz być normalny, Dawi? Pytał, jego głos będący mieszanką gniewu i rozpaczy, która łamała wewnętrzną harmonię Dawiego. Po śmierci matki łagodna melodia, która go wspierała, zniknęła. Jego ojciec nie miał jej cierpliwości ani zrozumienia. Dom, który kiedyś był sanktuarium porządku, stał się miejscem chaosu i wymagań. W wieku 18 lat, po szczególnie bolesnej kłótni, Dawi zrobił jedyną rzecz, na którą pozwoliła mu jego logika. Wyszedł. Wziął swoją starą książkę o matematyce, jedyny posiadany przedmiot, który łączył go z matką, i odszedł od dysonansu. Życie na ulicy było ciągłym przeciążeniem sensorycznym. Zimno, głód, strach, ale paradoksalnie oferowało mu też rodzaj wolności. Nikt nie oczekiwał od niego kontaktu wzrokowego. Nikt nie zmuszał go do udziału w bezsensownych rozmowach. Stał się niewidzialny, a w niewidzialności znalazł sposób na przetrwanie. Dni spędzał w publicznych bibliotekach, nie czytając powieści, ale pochłaniając książki o księgowości, fizyce i programowaniu. Złożone systemy były jego katedrą. Widział piękno w sposobie, w jaki bilanse finansowe powinny się równoważyć, w czystości praw termodynamiki. Nie szukał dyplomu ani pracy, szukał porządku, którego odmawiał mu świat realny. Ulice były jego wygnaniem, ale liczby były jego ojczyzną. Spał w schroniskach, gdy udawało mu się zdobyć trochę grosza, lub w wnękach budynków owinięty w cienki płaszcz, śniąc o sekwencjach Fibonacciego i złotej proporcji. Świat widział w nim porażkę, zagubionego młodego człowieka. Nie wiedzieli, że w swoim umyśle rozwiązywał zagadki wszechświata, jedną po drugiej. Były oczywiście próby pomocy. Dobrze nastawieni doradcy w schroniskach, którzy mówili mu, by bardziej się starał na rozmowach o pracę. Potrzebujesz mocnego uścisku dłoni, Dawi. Patrz ludziom w oczy. Okazuj pewność siebie. Dla Dawiego było to jak proszenie ryby o wspinanie się na drzewo. Próbował. Znalazł pracę jako magazynier w 1900 supermarkecie. Oślepiające światło, dźwięk wózków, muzyka w tle i szybkie pytania kierownika go przytłoczyły. Zamilkł, niezdolny do sformułowania odpowiedzi, tylko lekko się kołysząc tam i z powrotem. Nie dostał pracy.
Próbował w barze z przekąskami, ale mieszanka zapachów i krzyczane zamówienia sprawiły, że poczuł zawroty głowy i mdłości. Uciekł w trakcie okresu próbnego. Każda porażka była potwierdzeniem głosu ojca w jego głowie. Nie jesteś normalny. Społeczeństwo miało instrukcję obsługi, a on wydawał się urodzić bez kopii. Pewnego razu, napędzany desperacką nadzieją, zgłosił się na stanowisko asystenta archiwisty w Walker Innovations. Była to praca marzeń. Środowisko, które wyobrażał sobie jako ciche, zorganizowane, pełne papierów i danych. Udało mu się dotrzeć do etapu rozmowy kwalifikacyjnej. Człowiek, który go przesłuchiwał, był nienagannie ubrany, z uśmiechem, który nie sięgał jego oczu. Nazywał się William Romano. Romano z pogardą przeglądał skromne CV Daviego. Bez doświadczenia, bez referencji i szczerze mówiąc, wydajesz się trochę wycofany, powiedział z ledwo ukrywanym tonem pogardy. Davi próbował wyjaśnić swoje zamiłowanie do organizacji danych, swoją zdolność do identyfikowania wzorców, ale słowa wychodziły niezdarnie, zbyt dosłownie. Romano przerwał mu niecierpliwym gestem. Słuchaj, dzieciaku, nie mamy czasu na projekty charytatywne. Potrzebujemy ludzi energicznych, komunikatywnych. Ty się nie nadajesz. Słowo niepasujący odbiło się echem umyśle Daviego, gdy wyprowadzano go z imponującego budynku. Usiadł na chodniku po drugiej stronie ulicy, obserwując ludzi wchodzących i wychodzących, wszystkich wyglądających jak części układanki, do której nigdy nie będzie należał. Upokorzenie było cichą raną. Obiecał sobie, że nigdy więcej nie spróbuje. Bezpieczniej było być niewidzialnym. Mniej bolało nie mieć nadziei. Drzwi Walker Innovations, które przez krótką chwilę wydawały się szansą, teraz były tylko przypomnieniem o kolejnym świecie, do którego nie należał. Noce były najtrudniejsze. Zimno przenikało kości, a względna cisza śpiącego miasta tylko wzmacniała szum w jego głowie. Davy znalazł stosunkowo osłonięte od wiatru miejsce we wnęce budynku Walker Innovations. Polerowany marmur był zimny, ale gładki, a ciepło emanujące z pobliskiego nawiewu oferowało minimalną ulgę. To właśnie w tym miejscu stał się cichą i stałą obecnością, cieniem, który nocna ochrona kierowana przez szefa Rafaela Castro nauczyła się ignorować, dopóki nie sprawiał problemów. I to właśnie tam, tej nocy ulewnego deszczu, życie Daviego się zmieniło. Przyciśnięty do szyby, nie tylko szukał schronienia, był pochłonięty. Ekran w sali konferencyjnej pokazywał to, co później zrozumiał jako kwartalne sprawozdanie finansowe firmy. Liczby tańczyły przed jego oczami, ale choreografia była zła. Była tam dziura, rozbieżność milionów ukryta za serią złożonych transakcji i kont offshore. Dla dyrektorów w sali był to frustrujący problem. Dla Daviego był to obrazem matematyki. Kamil Iwanow, jedna z sprzątaczek nocnej zmiany, znała cichą postać na zewnątrz.
Widziała go każdej nocy, zawsze w tym samym miejscu, zawsze cicho. Inni pracownicy patrzyli na niego z nieufnością, ale Camille, która również znała uczucie bycia niewidzialnym, czuła ukłucie empatii. Tej nocy zauważyła coś innego. Młody człowiek nie tylko skulony, ale intensywnie skupiony. Jego palce poruszały się po szybie, jakby pisał na niewidzialnej klawiaturze. Ciekawość zwyciężyła nad ostrożnością. Podszedł do okna od wewnątrz i zobaczył na parze z jego oddechu ślady skomplikowanych równań. Nie rozumiała, co oznaczają, ale rozpoznała inteligencję i obsesję w każdej linii. Z impulsu odblokowała boczne drzwi serwisowe. Hej, zawołała cicho, żeby go nie przestraszyć. Jest tam bardzo zimno. Wejdź, zrobię ci herbatę. Nikt się nie dowie. Dawi zawahał się. Niespodziewane zaproszenie przerywało jego rutynę. Ale łagodne spojrzenie Camille i obietnica ciepła przekonały go. Wszedł, przemoczony i drżący, ściskając swoją książkę o matematyce jak tarczę. Camille zabrała go do małej kuchni pracowniczej, z dala od głównych biur. Dała mu kubek gorącej herbaty, a on trzymał go obiema rękami, chłonąc ciepło. Nie mówił wiele, tylko wyszeptał podziękowanie. Podczas picia herbaty jego oczy nadal wędrowały w stronę sali konferencyjnej, teraz pustej, ale z wciąż włączonym ekranem, wyświetlającym problematyczne liczby. Na co patrzyłeś? Zapytała Camille, szczerze zaciekawiona. Davy wskazał podbródkiem. To jest źle, powiedział z dezorientującą prostotą. Bilans. Suma się nie zgadza. Jest odpływ środków zamaskowany jako inwestycja w badania i rozwój, ale ślad jest okrężny. Pieniądze są przekierowywane. Camille zamrugała, nie rozumiejąc połowy słów, ale pojmując powagę w jego tonie. Widziała niepokój w jego oczach, potrzebę naprawienia tego bałaganu. Czy możesz to udowodnić? Zapytała. Dawi energicznie pokiwał głową. Potrzebował tylko papieru i długopisu. Camille rozejrzała się. Branie materiałów biurowych było sprzeczne z zasadami, ale coś w przekonaniu tego młodego człowieka sprawiło, że złamała kolejną zasadę tej nocy. Wzięła żółty notes i długopis ze biurka sekretarki. Proszę, powiedziała. Pokaż mi. To, co nastąpiło, było jednym z najbardziej niezwykłych widoków, jakie Camille kiedykolwiek widziała. Davy usiadł na podłodze kuchni, z notesem na kolanach i zaczął pisać. Długopis latał po papierze. Nie zatrzymywał się, żeby myśleć. Było tak, jakby rozwiązanie było już kompletne w jego umyśle i on tylko je transkrybował. Liczby, strzałki, wykresy, notatki na marginesach. Wypełnił stronę po stronie precyzyjnym, gęstym pismem. Nie tylko znalazł błąd, mapował cały przekręt, śledził pieniądze przez wielowarstwowe oszustwo, ujawniając architekturę oszustwa. Pracował godzinami, nieświadomy czasu, świata, wszystkiego oprócz czystej logiki liczb.
Camille obserwowała go w ciszy, przygotowując więcej herbaty, czując się strażniczką sekretnej i głębokiej chwili. O świcie, gdy jej zmiana się kończyła, Dawi zatrzymał się. Wręczył jej notes. Był prawie w całości wypełniony. Wyglądał na wyczerpanego, ale jego oczy błyszczały zadowoleniem z przywrócenia porządku. Wszystko tam jest, powiedział. Równowaga. Zanim Camille zdążyła cokolwiek powiedzieć, wstał, ponownie podziękował za herbatę i wyszedł drzwiami serwisowymi, znikając w szarym porannym świetle jak cień, którym zawsze był. Camille została z notesem w rękach, przedmiotem, który wydawał się ciężki od wagi tego, co zawierał. Co miała zrobić? Zignorować? Oddać ochronie i ryzykować utratę pracy za wpuszczenie obcego? Czy uwierzyć? Przejrzała strony. Był to język, którym nie mówiła, ale struktura, organizacja, klarowność myślenia były oczywiste. Pomyślała o panice, którą słyszała w szeptach dyrektorów na korytarzach, o kryzysie, który ogarniał firmę. I pomyślała o genialnym, niewidzialnym młodym człowieku, który naprawił wszystko na podłodze kuchni pracowniczej. Podjęła decyzję. Wiedziała, że CEO Henry Walker był znany jako sprawiedliwy człowiek i przyjeżdżał wcześnie przed wszystkimi. Zamiast zostawić notes na jakimkolwiek biurku, poszła na ostatnie piętro. Z bijącym sercem weszła do okazałego biura Walkera i położyła żółty notes na środku jego mahoniowego biurka, gdzie nie mógł go przeoczyć. Było to największe ryzyko w jej życiu. Akt wiary w geniusza, którego świat odrzucił. Henry Walker przybył do swojego biura o 6 rano, jak zwykle. Był człowiekiem, który zbudował swoje imperium od zera, miliarderem, który wciąż rozumiał wartość ciężkiej pracy. Ale przez ostatnie tygodnie nie spał dobrze. W jego kontach pojawił się niedobór prawie 100 milionów dolarów. Dług księgowy, którego jego zespół finansowy kierowany przez błyskotliwego i charyzmatycznego CFO Williama Romano nie potrafił wyjaśnić. Mówili o awariach systemowych, złożonych anomaliach, ale instynkt Walkera mówił mu, że jest coś więcej. I wtedy to zobaczył. Żółty notes na jego biurku. Nie był od jego sekretarki. Zabrał go, zaintrygowany. Pierwsze strony były morzem obliczeń, które zmusiły go do zmarszczenia brwi. Ale w miarę jak szedł dalej, jego wyraz twarzy zmieniał się z dezorientacji na szok, a ze szoku na zdumiewający podziw. On, który zaczynał karierę jako księgowy, natychmiast rozpoznał elegancję i geniusz tych stron. Było to nie tylko rozwiązanie problemu, była to kryminalistyczna sekcja przestępstwa finansowego. Analiza była głębsza, szybsza i dokładniejsza niż cokolwiek, co jego zespół elitarnego zespołu ekspertów wyprodukował przez tygodnie.
Zoe, powiedział przez interkom, wzywając swoją asystentkę wykonawczą, Zoe Ramirez. Anuluj wszystkie moje spotkania na dziś rano i poproś Rafaela Castro z ochrony, żeby przyszedł do mojego biura natychmiast. Kiedy Rafael przybył, Walker pokazał mu notes. Chcę wiedzieć, kto to zostawił na moim biurku. Sprawdź kamery bezpieczeństwa ze wszystkich pięter, zwłaszcza mojego. Nie obchodzi mnie, ile to zajmie. Znajdź tę osobę. Śledztwo nie trwało długo. Kamery wyraźnie pokazały Kamil Iwanow wchodzącą do biura. Kiedy została skonfrontowana przez Rafaela i Walkera, była przerażona, pewna, że zostanie zwolniona. Drżącym głosem opowiedziała całą historię. Młodego człowieka na deszczu, równania na szybie, gorączkową pracę w kuchni. Walker słuchał w milczeniu, jego twarz nieprzenikniona. Gdzie jest teraz ten młody człowiek? Zapytał. Kamil wzruszyła ramionami zrozpaczona. Nie wiem. Po prostu odszedł. Walker spojrzał na Rafaela. Znajdź go. Użyj jej opisu, sprawdź kamery uliczne, chcę z nim porozmawiać. Zajęło to prawie 24 godziny, ale zespół Rafaela w końcu zlokalizował Dawiego w jego zwykłym miejscu, na zewnątrz budynku. Podejście było delikatne. Rafael, duży, ale łagodnie mówiący mężczyzna, podszedł sam. Dawi Jankowski? Zapytał. Dawi skulił się, spodziewając się kłopotów. Pan Walker chciałby z panem porozmawiać w tej sprawie, powiedział Rafael, pokazując żółty notes. Oczy Daviego skupiły się na przedmiocie. Porządek, który stworzył. Pokiwał głową w milczeniu i poszedł za Rafaela do budynku, tym razem głównym wejściem. Spotkanie w biurze Henry'ego Walkera było surrealistyczne. Dawi czuł się niekomfortowo w swoich zużytych ubraniach, unikając spojrzenia miliardera, skupiając się na wzorze na perskim dywanie. Walker, dostrzegając jego niepokój, nie naciskał. Po prostu otworzył notes. Może pan mi to wyjaśnić? Zapytał, wskazując na szczególnie skomplikowaną formułę. I wtedy wydarzyła się magia. Mówiąc językiem liczb, Dawi się przemienił. Wstał, podszedł do tablicy w biurze i za pomocą długopisu zaczął wyjaśniać. Nie mówił o ludziach czy intencjach, tylko o danych. Pokazał, jak fundusze były przekierowywane przez firmy przykrywki, jak raporty były fałszowane, aby ukryć ślady i jak wszystko łączyło się z jednym źródłem wewnątrz firmy. Henry Walker obserwował, zafascynowany. Nie widział bezdomnego. Widział jeden z najjaśniejszych umysłów, jakie kiedykolwiek spotkał. A w centrum pieczołowicie zaplanowanego przez jego CFO, Williama Romano, oszustwa, znajdował się niepodważalny dowód jego zdrady. Małe zwycięstwo Daviego nie polegało na zdobyciu uwagi miliardera. Był to moment, w którym ktoś w końcu zrozumiał muzykę, którą słyszał.
Henry Walker poczuł falę sprzecznych emocji, wściekłość za zdradę Romano, wdzięczność za odkrycie Daviego i głęboki wstyd. Wstyd za siebie i za system, który reprezentował. Ilu Dawiów istniało? Tam, niewidzialnych, odrzuconych, bo nie pasowali do korporacyjnej formy? On, który szczycił się swoją meritokracją, zdał sobie sprawę, że jego definicja zasługi była niebezpiecznie wąska. Spojrzał na Daviego, który teraz znów był cichy, jego energia wyczerpana w wybuchu geniuszu. Potrzebujesz miejsca do zamieszkania, powiedział Walker, nie jako pytanie, ale jako stwierdzenie. Zorganizował dla Daviego zakwaterowanie w apartamencie korporacyjnym, ciche i minimalistyczne miejsce, z wszystkim, czego potrzebował. Nowe ubrania, jedzenie i, co najważniejsze, książki. Dziesiątki książek o zaawansowanej matematyce, kryptografii i analizie danych. Po raz pierwszy od lat Davi miał dach nad głową, który nie był zanieczyszczonym niebem miasta. Miał drzwi, które mógł zamknąć, wyciszając chaos świata zewnętrznego. Walker spędził następne dni rozmawiając z Davim. Nauczył się zadawać bezpośrednie pytania, dawać mu przestrzeń i nie oczekiwać społecznych norm, których Davy nie mógł zaoferować. W zamian Davy dał mu wgląd w swoją firmę, którego żaden raport nie mógł zapewnić. Widział strukturę Walker Innovations jako żywy system z przepływami energii, nieefektywnościami i wąskimi gardłami. Nie oferował opinii, oferował diagnozy oparte na czystych danych. Walker zdał sobie sprawę, że nie tylko znalazł wybawiciela swojej firmy, znalazł nowy paradygmat. Stworzył stanowisko dla Daviego, analityk systemów strategicznych. Nie było to stanowisko z zebraniami ani wymuszonymi interakcjami społecznymi. Był to cichy pokój z najlepszą technologią, gdzie Davy mógł robić to, co umiał najlepiej – znajdować prawdę w liczbach. Transformacja Daviego była subtelna, ale głęboka. Nadal preferował ciszę, nadal uspokajał się, porządkując przedmioty, ale nawiedzające spojrzenie w jego oczach zaczęło znikać. Bezpieczeństwo posiadania miejsca, celu i, co najważniejsze, akceptacji było fundamentem, na którym w końcu mógł zbudować życie. A transformacja Henry'ego Walkera była równie znacząca. Wprowadził nowe programy rekrutacyjne skoncentrowane na talentach neurodywergentnych, aktywnie szukając umysłów, które myślały inaczej. Zrozumiał, że prawdziwa innowacja nie pochodzi z konformizmu, ale z unikalnych perspektyw, jakie przynosi różnorodność. Davi nie tylko uratował go od oszustwa, uratował go od jego własnej ślepoty. Punkt kulminacyjny został pieczołowicie zaaranżowany przez Henry'ego Walkera. Zwołał nadzwyczajne spotkanie z całym zarządem i starszymi dyrektorami. William Romano wszedł do sali konferencyjnej, uosobienie pewności siebie, witając wszystkich swoim wypolerowanym uśmiechem.
Wierzył, że spotkanie ma na celu omówienie anomalii księgowych i był przygotowany z prezentacją pełną technicznego żargonu, aby wszystkich zmylić i uspokoić. Walker rozpoczął spotkanie mrocznym tonem. Panie i panowie, jak wiecie, stawiliśmy czoła znaczącemu wyzwaniu finansowemu. Problem, którego nasz zespół finansowy nie był w stanie rozwiązać. Romano przejął głos, gotów do swojego przedstawienia. Henry, jak już wyjaśniałem, jest to złożona awaria w systemie integracji danych. Walker przerwał mu. Nie, William, to nie jest awaria systemu. To jest oszustwo. Po sali przeszedł pomruk. Romano lekko pobladł, ale zachował spokój. To bardzo poważne oskarżenie, Henry. Czy masz jakieś dowody? Mam więcej niż dowody, powiedział Walker. Mam źródło prawdy. Dał znak, a drzwi sali konferencyjnej się otworzyły. Wszedł Davy Jankowski. Miał na sobie prosty, ale dobrze dopasowany garnitur. Włosy miał obcięte. Nie wyglądał już jak bezdomny, ale nadal niósł ze sobą aurę spokoju i intensywności. Romano spojrzał na Daviego, a błysk rozpoznania, a potem czysta pogarda przemknęła przez jego twarz. Śmiał się suchym, aroganckim dźwiękiem. To wszystko? Oto twoje dowody? Ten dziwak, którego odrzuciłem na stanowisko archiwisty? Opierasz oskarżenie o oszustwo na bezdomnym? Sala wybuchła szeptami. Członkowie zarządu, jak Chloe Ito i Michael Jones Flores, patrzyli od Walkera do Romano zdezorientowani. Walker pozostał spokojny. Davi, proszę. Davi podszedł do ogromnej, interaktywnej tablicy. Nie powiedział nic do publiczności. Wziął cyfrowy długopis i w absolutnej ciszy zaczął rysować mapę oszustwa. Linie łączyły konta. Pojawiały się liczby i były obwiedzione. Daty, transakcje, nazwy firm, przykrywek. W mniej niż 10 minut odtworzył z pamięci całą analizę żółtego notesu, ale w sposób wizualny, niepodważalny. Sala oglądała, zahipnotyzowana. Arogancja Romano rozpłynęła się, zastąpiona rosnącą paniką. Tablica była lustrem jego zbrodni, ujawnionym z brutalną klarownością. Kiedy Davy skończył, cofnął się od tablicy. Dowody były tam, dla wszystkich do zobaczenia, niepodważalne. Henry Walker wstał. Williamie Romano, sprzeniewierzyłeś 96 milionów dolarów z tej firmy. Zdradziłeś nasze zaufanie i prawie doprowadziłeś nas do ruiny. Romano, osaczony, spróbował ostatniego ataku. Wskazał drżącym palcem na Daviego. Uwierzysz mu? Popatrz na niego. To jakiś nienormalny wariat. Kiedy ochrona kierowana przez Rafaela Castro podeszła, by go eskortować, Romano przeszedł obok Daviego i splunął. Na co patrzysz, potworze? Davi, który do tej pory unikał spojrzeń wszystkich, powoli się odwrócił i po raz pierwszy spojrzał prosto w oczy Romano. Jego głos był cichy, ale przeciął ciszę sali. Brak równowagi.
Zdanie, krótkie i precyzyjne, było druzgocące. To nie była obelga, to była diagnoza. Ostateczne stwierdzenie porządku nad chaosem. Romano zaniemówił. Jego twarz była maską furii i porażki. Kiedy wyprowadzano go, ostatnim obrazem w umysłach wszystkich była postać Dawiego Jankowskiego, młodego człowieka, którego świat wyrzucił, stojącego spokojnie i pewnie przed prawdą, którą sam ujawnił, z Henrym Walkerem kładącym mu pewną i pełną szacunku dłoń na ramieniu. Ta historia przypomina nam, że wartości człowieka nie można mierzyć jego zdolnością do dostosowania się, ale jego odwagą do bycia autentycznym. Davy nie zmienił tego, kim był, żeby dopasować się do świata. Świat wokół niego musiał się zmienić, żeby uznać jego geniusz. Prawdziwa nadzieja tkwi nie w wymazaniu naszych różnic, ale w budowaniu świata, w którym te różnice są postrzegane jako siła, którą naprawdę są. Jeśli ta historia poruszyła was, jeśli sprawiła, że zastanowiliście się nad ukrytymi talentami, które mogą być wokół nas, czekając tylko na szansę, by zostać zauważonymi, wtedy polubcie ten film, skomentujcie swoimi doświadczeniami i zasubskrybujcie kanał. Czasami mała historia może zmienić sposób, w jaki postrzegamy świat. I może ktoś, kogo znasz, potrzebuje to dzisiaj usłyszeć.